Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Teraz tak czasami skaczę, raz są popy, raz są inne figurki, raz są jakieś ciekawostki na kanale, ale to chyba dobrze, bo możecie sobie zobaczyć różne różności. Dziś wracamy do popów i dziś wracamy do popów z takim mocnym uderzeniem z moim ulubionym serialem The Boys, czyli Chłopaki. Serial do obejrzenia na Prime za 49 zł na rok możecie mieć Amazon Prime i naprawdę znajdziecie tam dużo fajnych rzeczy. To nie jest jakaś tam reklama, tylko po prostu chyba najlepsza cenowa oferta, jeśli chodzi o wszystkie platformy streamingowe, bo płacicie tylko 49 zł na całe 12 miesięcy. Dobra, ale przechodzimy do chłopaków. Jest to druga seria. W pierwszej serii mieliśmy dość dużo bohaterów, plus jeszcze takie konwentowe figurki. Był tam The Deep, był Black Noir, był... Tak, dobrze, chyba to. A teraz dostaliśmy taką czterofigurkową serię. To są podstawowe figurki, które tutaj mamy. Mamy także jeszcze chase'owego właśnie Soldier Boya. O, tutaj, może tak bliżej będzie. O, także mamy tutaj taką ekipę, w której jest Mother's Milk. U nas to był Cycuś Glancuś, czy Cycu, no nie, Cycuś Glancuś chyba tak się nazywał w pierwszym sezonie po polsku. Później już wrócono do tej oryginalnej nazwy. Kimiko, no to Kimiko nie ma tutaj jakiejś znany. Soldier Boy, on pojawił się już dopiero teraz w trzecim sezonie, także też nie był w pierwszych sezonach jakoś nazywany po polsku. I Pośpieszny, czyli A-Train. No to takie nasze nawiązanie do takiego szybkiego pociągu. Mogłoby to być chyba inaczej, ale no dobra, tak sobie to gdzieś tam tłumacze wymyślili. Chociaż i tak wygrywa tutaj Ojczyznosław, <laughs> Homelander, ale no jego nie mamy. W tych mamy te cztery figurki i Soldier Boya mamy też w wersji limitowanej, ale do tego przejdziemy za chwileczkę. Dobra. O, też taka tutaj ciekawostka. A, tutaj widzicie, jakbyście otworzyli normalnie pudełko od góry, to mamy tutaj logo Soldier Boya, czyli tą jego tarczę i napis. Zaraz zobaczymy, jak to jest w innych. O, A-Train też tutaj jest. O, to już go trochę wymęczyłem. A-Train. Dobra, nie wziąłem swojego cudownego otwieraczka, ale Kimiko nie ma nic. I Mother Milk też nie ma nic. Także tylko A-Train i Soldier Boy mają tutaj pod pudełkami, pod tym Górnym zamknięciem schowane swoje loga. Dobra, stawiamy tutaj nasz cudowną podpóreczkę, z którą sponsoruje Action. Dobra, niech będzie tak. O. I zabieramy się za figurki. Dobra, jedziemy może po kolei. Pierwszy jest, czy może bliżej, ten oto pan, czyli Mother's Milk. Cycuś Glancuś, jeszcze raz to powtórzę. No, on nie ma tam jakichś super charakterystycznych jakichś cech. Po prostu jest to taki typowy ciemnoskóry gostek, taki przypakowany z takim tym oczywiście grzyweczką przyciętą laserowo czy brzytwą, dodatkowo z bródką, normalne ciuszki, proszę, jakaś tam bluza, opaska, spodnie, białe buciki, no taki gustowna elegancja. No nie ma co tutaj za dużo wspominać, ale trzeba się cieszyć, że jest, no bo w końcu jest jednym z głównych bohaterów, z chłopaków i nie było go w pierwszej serii, a teraz go mamy, także trzeba się z tego też cieszyć. Dobra. Następny gość to już tutaj jest cała seria Feria Barw, czyli A-Train. On jest tutaj w takim tym swoim stroju kulturowym, czyli takim, gdy no trochę taki mały, no może spoiler, nie, niekoniecznie spoiler, po prostu chce wrócić do swoich korzeni, tam skąd pochodzi i wymyślił sobie taki swój strój, no taki afrykańsko-jamajsko, jakiś tam kenijsko, nigeryjsko, no nie, no jakichś takich kolorach bardzo, bardzo ciekawych. Też tutaj w dłoni dzierży ten napój, który cały czas reklamuje, ma też inne okularki. No i tutaj też w tym momencie chyba przejdę do tego, że figurki są made in China i troszkę jednak chyba są gorzej wykonane niż te wersje wietnamskie innych serii. No ale trzeba przyznać, że nie są to jakieś tragiczne wykonania. Tak jak to Funko nas przyzwyczaiło, raz jest to fajnie, raz jest to mniej fajnie, no w końcu jest to masowa produkcja. Tutaj tak ciekawie wygolona grzyweczka, ta jego taka słynna taka zbroja, kamizelka, Tutaj literki A i na ramieniu także jednym i drugim ta literka A od A-Train. No i ten taki baranek na głowie, czyli wszystko to, co powinien mieć. Postać, no taka dość kontrowersyjna, zresztą no to sami musicie sobie ocenić, oglądając serial, który zresztą polecam. Jest naprawdę, naprawdę to jest genialny serial, ale nie każdemu może przypaść do gustu. Dobra, zabieramy A-Traina, a teraz bohaterka, która dołączyła w drugim sezonie, jeżeli dobrze pamiętam, czyli Kimiko. Kimiko, no nie wiem, czemu nie zrobiono tutaj pięciu figurek, nie dołączono jeszcze Francuzika do naszej ekipy. No bo brakuje, nie było go ani w pierwszej serii, ani teraz w drugiej serii, no a jest też jednym z głównych bohaterów. Kimiko pojawia się później, dostała swoją figurkę, a Francuzik nie dostał. Kimiko dostajemy na podstawce, bo ona jest w takiej dynamicznej pozie, jak to dziewczęta, no nie stałaby chyba tak stabilnie. No Kimiko jak to Kimiko, widać, że to jest taka figurka na niej stylizowana, jedyny czarny kolor, kurteczka, takie tutaj z tych dziur w spodniach wystające kabaretki, czyli takie rajstopy w duże oczka dla tych, którzy nie wiedzą, bujna fryzura. No nie wiem, jak tutaj oddać, że ona jest Azjatką, żeby to fajniej gdzieś tak jako pop pokazać. Nie wiem, jakby to Funko miało zrobić, ale no dobra, no przyjmijmy, że jest tutaj to oko mocno skośne. Dobrze, tak prezentuje się Kimiko. No i został nam na koniec nasz Soldier Boy, czyli taki odpowiednik kapitana Ameryki w świecie The Boys. Zresztą no każda z tych postaci odpowiada komuś ze świata superbohaterów z innych uniwersów, z tych takich prawdziwych, jakby to można było powiedzieć, czyli Supermana, Flasha, Niewidzialnego Człowieka. Także no zresztą tych postaci jest tam dużo, dużo więcej, takich drugoplanowych czy trzecioplanowych, czy właśnie The Deep, czyli Głęboki, który jest odpowiednikiem no takim stuprocentowym Aquamana. Ale no tutaj jest to odpowiednik Kapitana Ameryki. Wyszedł też w drugiej wersji w takiej ekskluzywie w W tej swojej takiej masce, czy tam, czy kasku, czy hełmie, a tutaj mamy go w takiej wersji bez niczego na głowie, z takim dość bujnym zarostem, nawet taki podobny do kapa. Ma tutaj swoją tarczę z takim stylizowanym orłem, gwiazdką. Jest ten zielony strój też z tą gwiazdą na plecach i gwiazdą tutaj pod szyją. No te kolory są takie dość, dość żwawe, jak na takiego superbohatera, ale on jest też troszeczkę starszym bohaterem. Tu przy boku jest nożyk i to jedyny taki dodatek, także tak prezentuje się nasz Soldier Boy. To byłoby wszystko. No, mamy całą czwórkę. Spróbujmy ich razem teraz wyeksponować. Kapitana damy do przodu. Tutaj damy tak, Kimiko i tu gdzieś kolorowego, może kolorowego A-Traina. Tu spróbuję postawić, chociaż nie, zginął nam bardzo. Tutaj, o, cycuś. Także tak prezentuje się nasza ekipa bohaterów. Proszę, oto oni z drugiej serii. Cała podstawka. Jeżeli chcielibyście dołączyć do swojej pierwszej serii, no to polecam. Mamy wtedy już prawie, prawie cały komplet. No brakuje nam Francuzika i jeszcze chyba jednej złej bohaterki z dalszych sezonów. Także mam nadzieję, że pewnie się pokażą, chociaż mówię, nie lubię tego zbyt dużo, zbyt dużej tej ilości tych figurek. Nie lubię, gdy jest tam kilka wersji tej samej figurki, a Train już by nam wystarczył z pierwszego sezonu. Tutaj spokojnie właśnie powinien być Francuzik albo jakaś inna postać, która się nie pojawiła, czy tak jak Starlight były już chyba trzy figurki, Homelander dwie, ale tutaj się zgodzę, <laughs> obydwie są super, a reszta no spokojnie, wystarczyłyby właśnie max dwie figurki, czy tak jak Billy Rzeźnik, no ma dwie figurki, ale ma zwykłą i tą special edition, też mógłby być tylko jeden, bo później rozwlekanie tego, rozciąganie wyjdzie tak jak Stranger Things, czy ileś masa tych figurek nawalonych, chociaż do Harry'ego Pottera, czy do uniwersów Marvela to jeszcze im dużo brakuje. Dobra, mam nadzieję, że Wam ten filmik się podobał. Komentujcie, klikajcie łapki w górę, w dół. No, kanał gdzieś tak trochę się uspokoił, gdzieś mało tych wyświetleń, nie wiem skąd to się wzięło, czy już czy ci widzowie Nie klikają, nie polubiają. Coraz, coraz mniej tych polubień, nie wiem dlaczego, czy nawet wyświetleń, ale no mam nadzieję, że to taki przejściowy okres i wrócicie do mnie ze zdwojoną siłą. Dziękuję oczywiście wszystkim nowym subskrybentom, starym i no i żegnamy się razem z chłopakami i dziewczyną. Do następnego. Hej!